Stoję na skrzyżowaniu, gdzie trzeba ciągle wybierać drogę. Która z nich lepszą jest, która dobrą jest, która sprawi, że będę lepszym człowiekiem? Nie ma drogowskazów, znaków brak. Lecz coś wskazuje mi kierunek. To coś jest we mnie. Wychodzi prosto z serca. Tyś jest taki, taki masz być, świat tak chce, ja nie. Inaczej żyć swoje szlaki. Jak Michał Anioł pomaluję swą kaplicę. Albo nie, napiszę przemówienie i wejdę na mównicę. Wy, którzy będziecie musieli mnie teraz wysłuchać. Po tym, co tutaj usłyszycie, zaczniecie mnie kochać. Nie, nie, nie. To też nie jest to. Wiem. Lepsze wielkie dzieło. Będę zapisywał myśli mojej duszy, których najgłośniejszy protest nie zagłuszy. Będę jak ci wszyscy wielcy, których znacie. Tak, to jest to. Wiesz, czym zostanę, bracie. Ten dar ma od Wszechmogącego. To nie rodzi się u każdego. Teraz już wiem, odkryłem, że jestem wybrany. Otworzyły się przede mną teraz świata bramy. Ja jestem wybrany, jeden wśród milionów. A ty, co ty masz przekazać komuś? Zapraszamy już w niedzielę dwudziestego trzeciego listopada o godzinie dziewiętnastej do Bazyliszka w Bielsku Białej na występ Artystokracja. Grupa Artystyczna Alternatywa.